Witam, droga Klaudio. Dla ciebie lepszy jest Watrix. Tylko widzisz, ten fragment, który zrobiłem, czyli ten film, to jest charakter Skorpiona. I, a Watrix jest filozofią. Tutaj oczywiście też jest zawarta filozofia, ale jednej dwunastej. Zodiak, każdy z nas w zodiaku składa się z dwunastu znaków. Mimo to, że urodziliśmy się w jednym znaku, czyli tam, gdzie jest słońce. Ale wszystkie znaki obowiązują. Tylko różnimy się tym, że właśnie niektórzy są skorpionami, a inni bykami. Czy na przykład jeszcze inni lwami. Ale to ze słońca. A planety krążą i w zależności gdzie one są, tak funkcjonują. I jest to w pewnym sensie Watrix. W pewnym sensie tak. Można by było tak powiedzieć, ale to dla każdego. Ale najmniejszą częścią tego wszystkiego jesteś ty. Ale nie to, że ty lubisz. Astrologia zupełnie czym innym jest. Jest mechanizmem, który pokazuje nam właśnie ten Watrix. I rozwiązuje go na tyle, ile to jest możliwe. Na tyle, ile mamy percepcję naszą. I jeżeli to zrozumiesz, jeżeli w tym, to wtedy już ty kierujesz tym Matrixem, a nie Watrix tobą. Bo świadomość astrologiczna daje klucz. Czyli jeżeli znasz siebie i kosmogram i wiesz, na co cię stać w danym momencie, gdzie możesz lokować swoje, nazwijmy to, aktywa, no to przecież tylko o to chodzi. To, co nazywamy, powiedzmy, że karmą, z czym przychodzimy i to, co musimy wypełnić, bo ta karma daje nam drogę, którą bardzo często tutaj używam to sformułowanie, od wojownika do mistyka. I w tym jest cała esencja astrologii, czy też tego pojedynczego znaku jednego z dwunastu Skorpiona i charakteru jego, który jego kształtuje w pewnym sensie na, w modelu, w modelu. Ale tych modeli jest dwanaście i nas te dwanaście obowiązuje. Każdego z osobna i jednocześnie, jeżeli jesteś w tej grupie, to jeszcze nadal są różnice osobnicze. I to jest najważniejsze. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg rozważań astrologicznych. Te, które prowadzą nas do doskonałości. A czy Watrix jest doskonałością? Nie. Świadomość tego, że jestem ja i wiem, co robię, i jestem świadom otaczającego mnie świata, jest ważniejsza. A to, że system jest, to powiem Ci tylko jedno, że jeden człowiek może więcej zrobić dla świata niż cała grupa ludzi. I zawsze pomagając, czy robiąc cokolwiek, jest tak zwany efekt motyla. I pamiętaj o tym, że ten efekt motyla jest kwantową częścią całej całości. Do zobaczenia.